Sam jesteś po falach, ty chłopku, ty.
Świnkę pokopał. I co ci jest?
Siemano. Jesteście pewnie ciekawi, co niektórzy, jak ten bananowiec żyje. Dostał chyba z parę razy, 3-4 razy po minus 6 stopni. Co, żoneczko?
Idę na 10 zł.
Jakie nie rozpalałem się jeszcze. Dobra, zaraz przyjdę. Dobra. Więc tniemy go. Zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek przeżyło, bo po takich mrozach, ale pnia nie rozsadziło, jak widać tutaj na dole, nie? Zobaczymy, co tu się dzieje. Dla tych, co nie wiedzą, to w lutym go posadziłem, link jest pod filmem. Nic. <laughs> Zgnity. Oho. Zgnity. Dalej zgnity. Jedziemy dalej. Trochę zmniejszymy na dół. Damy zooma. Dobra. Uuu. Zgnity. O, zaczyna się powoli życie. Coś się tutaj dzieje. No dobra, nie dzieje się dobrze. Nadal jest przemrożenie. Ale środek prawie żywy. <laughs> Uuu, tym razem stalewiak się przeliczył. Za duże mrozy były, kurde. Zobaczymy. Co tu jest? O, i gicior. Będzie żył. Dobra. No, także jak widzicie, biała tkaneczka jest. O. O, jest i ostrość. Za parę dni powinno wyskoczyć coś, zacząć rosnąć. Także dam znać, czy to będzie dalej rosło. Przyjdzie teraz jakiś przymrozek, to po prostu zasypię to i tyle. Ale powinno rosnąć. To jest basioczek. Najważniejsze, że pnia nie rozsadziło. Dobra. Szybki, krótki filmik, bo sporo osób z Was czekało zobaczyć, czy dupa już z tego bananowca będzie. A to niestety. W sumie to stety. Będzie żył. Dobra. Wyłączamy. 3, 2, 1. Na razie. Ho.
Który wynalazł piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo, z pianką, piwo, piwo, pyszne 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 z pianką, piwo, piwo.